Cześć, z tej strony Iwona Kibil. Tym razem nagrywam taki króciutki podcast samodzielny. Chciałabym podzielić się z Wami wynikami badania, które ostatnio zostały opublikowane. Są to wyniki badania Epic Oxford Study, które było opublikowane około miesiąc temu, właśnie w tym roku, dwa tysiące dwudziestym roku. Epic Oxford Study to jest takie największe prospektywne badanie z udziałem wegan i wegetarian w Europie. Drugie takie badanie, które też jest prospektywne i też jest bardzo duże, jest prowadzone w Stanach Zjednoczonych i tam to badanie nazywa się Adventist Health Study. Niestety wszędzie jakiś miesiąc temu były opublikowane nagłówki dotyczące wyników tego badania i wszystkie te nagłówki mówiły nam, dieta wegańska zwiększa ryzyko złamań kości. Więc trzeba by się zastanowić, dlaczego tak jest i co w ogóle mówią nam wyniki tego badania. Co wiemy w ogóle z wyników? Z, z, w tym badaniu Epic Oxford Study wzięło udział ponad pięćdziesiąt cztery tysiące uczestników. Sprawdzano, jaki wpływ na złamania kości, w tym też specyficzne złamania kości, czyli między innymi ramienia, nadgarstka, biodra, nogi, stawu skokowego, jaki wpływ ma tutaj rodzaj stosowanej diety. Uczestników podzielono na cztery grupy, czyli była grupa osób jedzących mięso, tam było ponad dwadzieścia dziewięć tysięcy osób, była grupa osób jedzących ryby, było ponad osiem tysięcy osób, wegetarian ponad piętnaście tysięcy osób, to znaczy piętnaście przecinek czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć osób, więc to jest całkiem spora grupa. No i była też spora grupa wegan, bo trzy tysiące dziewięćset czterdzieści jeden osób. Okazało się, że w porównaniu do osób jedzących mięso, u wegan było aż o trzydzieści do czterdziestu trzech procent wyższe ryzyko złamań kości. To oczywiście w zależności też od czynników takich jak B M I, spożycie wapnia czy białka i innych czynników, które wzię-, wzięto pod uwagę przy obliczaniu, em, wyników tego badania. Najbardziej istotne było ryzyko złamań kości udowej. Em, to około dwukrotnie nawet było większe w porównaniu do osób jedzących mięso u, u wegan, czyli tutaj weganie naprawdę mieli wysokie ryzyko złamania kości udowej. E, mieli też większe ryzyko całkowitych złamań, nawet po uwzględnieniu czynników zakłócających. I co prawda ryzyko to obniżało się po korekcie o czynniki takie jak wskaźnik B M I, spożycie wapnia, białka, mm, ale podwyższone ryzyko wciąż pozostało wysokie. wysokie. E, nawet w modelu, gdzie dano, dane skorygowano o B M I, wapń i białko jednocześnie, bo są to czynniki, które za chwilkę rozwinę, które mają istotny wpływ na masę kostną. No ale nawet gdy skorygowano te czynniki, to dane wyglądały wciąż niestety niekorzystnie i ryzyko było zwiększone o trzydzieści procent u wegan. Dodatkowo ryzyko to było podwyższone u kobiet i zwłaszcza po okresie menopauzy i u kobiet, które miały niski wskaźnik B M I, czyli odznaczały się niską masą ciała i niższą aktywnością fizyczną. Zastanówmy się teraz, skąd takie wyniki mogły się wziąć, jakie czynniki mogły mieć, em, zła-, znaczenie na podwyższone ryzyko złamań kości u wegan. Em, no i tak jak już wcześniej powiedziałam, e, do korekty brano róż-, różne czynniki, w tym był na przykład wskaźnik B M I.
Dlaczego w ogóle wzięto wskaźnik B M I? Dlatego, że osoby na diecie roślinnej zazwyczaj cechują się niższym wskaźnikiem B M I i we wszystkich praktycznie takich badaniach populacyjnych wśród wegan i wegetarian weganie mają najniższy wskaźnik B M I. Ogólnie jest to pozytywny wynik, no bo wyższe ryzyko B M I, znaczy wyższy wskaźnik B M I oznacza wyższe ryzyko nadwagi, wyższe ryzyko otyłości, a także chorób związanych z tym stanem, czyli nadciśnienia tętniczego, chorób układu krążenia, cukrzycy typu drugiego i tak dalej. Jednak niższe B M I może również być ryzykiem zło-, pewnych chorób, na przykład może być ryzykiem osteoporozy, może być ryzykiem złamań kości. Wiąże się to prawdopodobnie z mniejszą amortyzacją kości przez tkankę tłuszczową podczas upadku, czyli osoby, które mają więcej tłuszczu, upadając nie łamią kości, mówiąc bardzo prosto. Wszystko to też jeszcze zależy oczywiście od lokalizacji złamań, na przykład niższy wskaźnik B M I związany jest z wyższym ryzykiem złamania kości biodrowej, ale już niższym ryzykiem złamania stawu skokowego na przykład. No bo to wszystko tutaj zależy od rozmieszczenia tkanki tłuszczowej i od tego, jaką masę ciała oczywiście mamy. Wiemy też z badania, że prawie dwadzieścia cztery procent wegan miało niski wskaźnik B M I, czyli poniżej dwudziestu, gdzie norma oczywiście wynosi od osiemnastu i pół do dwudziestu czterech i dziewięć, ale poniżej dwudziestu uznano, że to był taki niski wskaźnik B M I, co mogłoby jednak to ryzyko podwyższone złamań kości tak jakby nasilać. Kolejnym wskaźnikiem, który miał znaczenie na pewno, to jest spożycie wapnia oczywiście z diety. Od, od zawsze praktycznie wiemy, że spożycie wapnia ma wpływ na stan masy kostnej i we wcześniejszych badaniach EPIC Oxford z dwa tysiące siódmego roku em, wykazano, że, że weganie mieli o trzydzieści procent wyższe ryzyko złamań kości. Jednak w porównaniu do obecnych wyników, kiedy te dane skorygowano o wapń, o spożycie wapnia, osoby, które spożywały minimum pięćset dwadzieścia pięć miligramów wapnia, nie miały tego ryzyka podwyższonego, czyli powiedzmy, że były bezpieczne. Wystarczyło zjeść trochę ponad normę wapnia z diety. Dodam, że norma na wapń też się różni, na przykład w U K i u nas, czyli w U K, gdzie to badanie prowadzono. Tam norma na wapń wynosi siedemset miligramów na dzień, u nas jest to tysiąc miligramów na dzień. No i z obecnego badania, z tych wyników EPIC Oxford dwa tysiące dwudziestego roku, wiemy, że średnie spożycie wapnia z diety wynosiło pięćset dziewięćdziesiąt jeden miligramów na dzień. Jest to również niski wynik i nawet po skorygowaniu o wyższe spożycie wapnia w diecie, weganie i tak byli bardziej narażeni na złamania kości. Zatem trzeba wziąć pod uwagę wiele innych czynników, które wymieniam, e, cały czas tutaj, czyli B M I, białko, o którym za chwilkę powiem, e, bo sam wapń na pewno nie ma tylko, e, znaczenie, a wszystkie inne czynniki razem mogą potęgować, e, niekorzystne działanie. E, nie wiemy, czy pomiar spożycia wapnia też z diety był, nie był obarczony błędem na przykład, bo, e, obecnie mamy coraz więcej produktów wzbogacanych w wapń na rynku, ale jest też cała masa produktów, które nie są wzbogacane i prawda jest, że łatwo jest je pomylić niestety.
Ja z doświadczenia, jak pracuję z pacjentami, to wiem, jak bardzo to jest łatwe, żeby pomylić. Druga rzecz, że bardzo dużo produktów w U K jest niewzbogacanych w wapń, na przykład tofu, bardzo dużo tofu. Ja po tym, jak to badanie zostało opublikowane, sprawdzałam też wśród swoich pacjentów, e, jakie produkty kupują, czy na pewno pilnują się tego, co napisałam e, w zaleceniach i często łapałam się na tym, że mimo, że napisałam w zaleceniach e, proszę używać napoju roślinnego wzbogaconego w wapń albo tofu e, wzbogaconego w wapń, to pacjenci nie sprawdzali, czy to tofu było wzbogacane albo czy napój był wzbogacany i dopiero po weryfikacji tego wszystkiego, po opublikowaniu badania, jak zaczęłam się pytać wszystkich, czy sprawdzają te rzeczy, okazuje się, że e, dopiero przy mnie sprawdzało e, większość osób i produkty te nie były wzbogacane. Bardziej mam tu na myśli tofu niż e, napoje roślinne. Później, po opublikowaniu tego postu na Facebooku na temat wapnia i e, wzbogacania tofu w wapń, okazało się, że mm, dużo osób pisało, że u nich w kraju nie jest wzbogacany, nie jest w ogóle wzbogacane tofu w wapń. Także przestrzegam do sprawdzania składu tofu i napojów roślinnych, a o napojach roślinnych i o tofu też jest osobny podcast, bo ja już nagrywałam jakiś czas temu podcast o mm, zamiennikach nabiału, także możesz sobie również do tego podcastu zajrzeć, bo bardzo ważne jest nie tylko zakupienie takiego produktu wzbogaconego w wapń, ale też wstrząśnięcie na przykład opakowaniem przed spożyciem takiego produktu, no bo napój roślinny, który zawiera wapń, trzeba go wstrząsnąć, inaczej ten wapń osiada na dnie i też może nie być do końca, do końca ta porcja, którą spożywamy, miarodajna. Kolejna rzecz, którą trzeba podkreślić w tym badaniu, to, że też te dane do badania były zbierane przez prawie osiemnaście lat i dawniej nie było dostępu do tak wielu produktów wzbogacanych, jak jest obecnie, więc te dane mogą się bardzo różnić w zależności od tego, kto w jakim czasie je dostarczał oczywiście. Następnym czynnikiem, który ma znaczenie w przypadku złamań kości, jest białko z diety. Wiemy z badań, że osoby na diecie roślinnej spożywają mniej białka w porównaniu do osób na diecie tradycyjnej. No a odpowiednie spożycie białka z diety zwiększa wchłanianie i, i przyswajalność ogólnie wapnia w jelicie cienkim. Ma też oczywiście pozytywny wpływ na gęstość masy kostnej. No i z omawianego badania Epic Oxford wiemy, że weganie spożywali około trzynaście przecinek trzy procent białka jako całkowitej energii z diety. Osoby na diecie tradycyjnej spożywały siedemnaście procent. Także musimy wziąć pod uwagę to, że dużo osób na diecie roślinnej mogło po prostu nie mieć odpowiednich źródeł białka, mogło mieć za mało aminokwasu lizyny, który jest aminokwasem ograniczającym w diecie roślinnej, dlatego że po prostu występuje w mniejszej grupie produktów, czyli występuje głównie w nasionach roślin strączkowych, a także orzechach i pestkach czy maśle orzechowym. Trzeba wziąć pod uwagę, że te produkty powinny każdego dnia znaleźć się w diecie.
No i następna rzecz, która ma znaczenie, to są witaminy. Witaminy takie jak witamina B dwanaście i witamina D trzy. Obie te witaminy są bardzo ważne dla zdrowia kości. Okazuje się, że z tego badania wiemy, że prawie pięćdziesiąt dwa procent badanych wegan przyjmowało suplementy diety, ale nie wiemy, co z pozostałymi czterdziestoma ośmioma procentami. Mogły to być osoby z niedoborami witaminy B dwanaście i witaminy D. Jeżeli miały niedobory tych składników, to oczywiście miało to wpływ na masę kości. Mogły w ogóle latami nie suplementować witaminy B dwanaście i witaminy D i być na, na bardzo takim niskim poziomie cały czas. Też nie wiemy dokładnie, jak to się zmieniało na przełomie lat, no bo tak jak mówiłam, prawie osiemnaście lat całe to badanie trwało. No i nawet osoby, które suplementowały te witaminy, mogły mieć niedobory, no bo mamy na przykład witaminę D dwa, która się gorzej przyswaja od witaminy D trzy. Poza tym ja na co dzień się spotykam z pacjentami w gabinecie, którzy mimo że suplementują witaminę B dwanaście, to dobierają złe dawki, suplementują za małą dawkę, za rzadko, zapominają suplementować i te osoby też mają niedobory. Także jest to bardzo ważne, że nawet jeżeli te osoby suplementowały, z tych pięćdziesięciu dwóch procent osób, które suplementowały, nawet te osoby mogły mieć niedobory. I jak my weźmiemy pod uwagę te niedobory, na przykład niskie spożycie białka, niskie spożycie wapnia, jak weźmiemy pod uwagę niski wskaźnik B M I, jak weźmiemy pod uwagę witaminę B dwanaście i D trzy, jeżeli jest, jest na niskim poziomie, to wiemy już, że wszystkie te czynniki razem mogły potęgować niekorzystne działanie i po prostu no, występowały te złamania kości. Co tutaj jeszcze mogło mieć znaczenie? Tak jak mówiłam, dane do badania były zbierane przez niemal osiemnaście lat, a ci weganie, których wyniki oceniano, byli mniej więcej w wieku około czterdziestu lat. Średnio tam średnia wieku była trzydzieści osiem przecinek dziewięć lat. No i ponieważ byli na diecie wegańskiej od co najmniej dziesięciu lat, ich dieta mogła wyglądać różnie w trakcie trwania badania. Jak już wspominałam też, wiemy, że w przeszłości asortyment produktów z wapniem wyglądał inaczej. Świadomość suplementacji wyglądała inaczej, była gorsza. Nie było tak wielu suplementów, nie były tak ogólnie dostępne. Musimy mieć więc na uwadze, że obecnie dostęp do informacji jest większy, lepszy. Wiemy, że potrzebujemy spożywać wapń, chociaż wiele osób ma z tym problemy, to wiemy to i po prostu coraz więcej osób udaje się do dietetyka, coraz więcej osób czyta w internecie, jak przejść na dietę roślinną. Natomiast to były osoby, które przeszły w latach dziewięćdziesiątych na weganizm też, więc dostęp do informacji był całkiem inny i mogło to wpłynąć oczywiście na wyniki badania. Też istotny wpływ na złamania kości ma oczywiście wiek, rasa, płeć. To też oczywiście odgrywa bardzo dużą rolę w omawianych wynikach. W badaniu brały udział głównie kobiety, blisko siedemdziesiąt cztery procent weganek to kobiety, no i ponad, ponadto były to kobiety rasy białej, więc wiemy, że kobiety rasy białej narażone są na większe ryzyko złamań kości, więc i też, tak jak już na początku mówiłam, kobiety miały największe ryzyko złamań kości w tym badaniu.
Więc jakie wnioski w ogóle możemy, podsumowując, wyciągnąć z najnowszych wyników badania EPIC Oxford? Przede wszystkim wyniki pokazują nam, że wciąż jest problem z dobrym zbilansowaniem diety roślinnej. My, dietetycy, powtarzamy ciągle informacje o wapniu, o witaminie B dwanaście, o witaminie D, o prawidłowej suplementacji. Jednak nie do wszystkich one trafiają. Na pewno musimy popracować bardziej nad edukacją pacjentów i osób niespożywających produktów odzwierzęcych. No, na pewno wspaniale byłoby za pięć do dziesięciu lat zobaczyć inne wyniki z badania EPIC Oxford, które już lepiej wypadną. Miejmy nadzieję, że tak będzie. A na podstawie badania EPIC Oxford Study nie można jednocześnie też stwierdzić, że dieta roślinna zwiększa ryzyko złamań kości, no bo potrzebujemy więcej badań. Jednak biorąc pod uwagę wyniki tego badania, biorąc pod uwagę to, co już wiemy, które składniki mają szczególne, istotne znaczenie na gęstość kości, możemy po prostu wprowadzić w życie zmiany w naszej diecie, żeby uchronić się przed zwiększonym ryzykiem właśnie takich problemów. Są bowiem pewne krytyczne składniki w diecie, nad którymi powinniśmy popracować, żeby to ryzyko zredukować. Czyli powinniśmy spożywać wystarczającą ilość wapnia. O wapniu był już podcast, możesz też przeczytać o wapniu, są darmowe informacje, artykuły na blogu vegetician kropka com, ja je podlinkuję. Zwróć uwagę na białko w diecie, czyli strączki, komosa ryżowa, tofu, tempeh. Wybierając roślinne produkty wzbogacone w wapń, zwracaj uwagę, czy faktycznie mają wapń. Suplementuj witaminę B dwanaście. O witaminie B dwanaście znajdziesz dużo darmowych informacji na blogu, ale też jest kurs dotyczący witaminy B dwanaście. Robiąc ten kurs też można zapisać się na konsultację wyniku badania tej witaminy. Suplementuj witaminę D trzy. Jest dużo, dużo informacji też na blogu na temat witaminy D trzy. Zadbaj o prawidłowy wskaźnik B M I, czyli staraj się nie mieć zbyt niskiej masy ciała, a także zbyt wysokiej masy ciała. No i zadbaj o aktywność fizyczną. Ćwiczenia fizyczne są ważne dla utrzymania silnych kości. Ponadto pamiętaj, że osoby stosujące dietę roślinną mają niższe ryzyko nadwagi i otyłości, mają niższe ryzyko ch-, szeregu w ogóle chorób związanych z nadwagą i otyłością. Mowa tutaj między innymi o cukrzycy typu drugiego, bo osoby na diecie roślinnej mają o trzydzieści cztery procent niższe ryzyko zachorowania na tę chorobę. Mowa o chorobach układu krążenia. Mamy o dwadzieścia dziewięć procent niższe ryzyko zachorowania na chorobę niedokrwienną serca. Mowa tutaj również o nadciśnieniu tętniczym, bo aż o siedemdziesiąt pięć procent mamy niższe ryzyko zachorowania na nadciśnienie tętnicze, będąc na diecie roślinnej. Mówimy tutaj też o niektórych typach nowotworów. O sześćdziesiąt trzy procent jest nawet niższe ryzyko zachorowania na nowotwór żołądka, o trzydzieści pięć procent niższe ryzyko zachorowania na raka prostaty, o pięćdziesiąt procent niższe ryzyko zachorowania na nowotwór trzustki i limfatyczny. I mowa tutaj o wielu chorobach, e, cywilizacyjnych. Także dieta roślinna jak najbardziej może być zdrowa, może być dobrze zbilansowana, e, na pewno wpływa na zmianę Twojego zdrowia, Wpływa na stan naszej planety, no bo produkcja żywności roślinnej wymaga mniejszych nakładów wody, powierzchni pól i powoduje niższą emisję gazów cieplarnianych w porównaniu do diety tradycyjnej. Dieta roślinna jest też rekomendowana przez immunologów jako wspomagająca odporność i polecana do stosowania w profilaktyce zachorowań na choroby wirusowe nawet, ale pamiętaj o tym, że musisz zapobiegać czynnikom, które, które, znaczy musisz zapobiegać chorobom, które e, mogą wyniknąć z nieprawidłowego zbilansowania tej diety. Także zwróć uwagę na to wszystko, o czym powiedziałam w tym krótkim podcaście i do usłyszenia następnym razem.